Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Jesteśmy w plemieniu Ajatów i mamy im skraść, w sumie odzyskać skradziony liść wodnej kości i yy, kamienne rzeźby odzyskać albo ukraść. Ja się tutaj zrobię sobie bufki, przegryzę soloną rybę z sosem przyrządzoną przez naszą pokojówkę, kuchareczkę. No tutaj troszeczkę, że tak powiem, po się trochę po, po tego, no, poudajemy, że, że ich bijemy, oni poudają, że nas e, e, zatrzymają, jak zdążą albo nie zdążą. To jeszcze te, tego jednego ciachniemy. Dobra, mamy to. I tutaj ten kapłan i tego ciach. Tutaj jeszcze ten biedak poje, pojechał. Biedak, tak. On się tutaj ciągle kręci. Uuu, się tutaj poprzewracali. No, no trudno. Jedna, druga kamienna rzeźba. dziesięć kamiennych rzeźb musimy zebrać. Biedak! Strażnik druid. Pewnie na strażniku jest już tam na siedemdziesiątym levelu. Ale to nie znaczy, że on tutaj na pięćdziesiątym drugim będzie miał te same skille, co te same wartości, co na siedemdziesiątym. Dobra, mamy pięć sześć, wracamy do początku i zbieramy. O, Ajat cywil. Tego cyk. O, tutaj kolejne.
Osiem. Ten będzie dziewiąty. I to mamy dziesiąty, nie? O, tutaj mamy dwa nawet, nie zauważyłem. Chyba poprzednim razem nie, nie tego. Nie, nie złapałem tego ostatniego. Dobra, ale lecimy dalej. Liście wodnej kości oddawać. O, ten se biegnie. Niech se biegnie. My go tutaj ciach. I mamy kolejny listek. Może tego? Ciach. Zanim się skuma, a ten, ten miał tylko pelerynkę. To tego. O, i już jest. Czy tam chcemy iść? No w sumie możemy iść. Tego ciachniemy. Od tyłu go tutaj weźmiemy. No ten był w ogóle pusty. Ten stoi tyłem. O, stał. No trudno. Nie wyrobiliśmy się. dziewięć na dziesięć. To jeszcze tego. Dobra, i mamy. Tamtego możemy sobie darować. I mamy oklaski zrobione. Proszę bardzo. Dilal Jeli chyba zna ten język lepiej. Hasia fa Failisa. Dobra. No jeszcze coś? Ja muszę to kradzież. Jeszcze ten. A i poczta przyszła za H. No trudno. E, tam gdzieś się, tam gdzieś powinna być ryba. O, potrawa z ryb. No dobra. Tu tędy nie wejdziemy, bo to aż tak wysoko nie skaczemy. Ale tutaj. I ten zanim się tutaj bombę zrobi. Ty jesteś kucharzem? Nie, ty jesteś rycerzem. No trudno. O, i cyk. I tutaj będziemy kraść jedzenie. No kurde. Jakby sami nie, sam nie mógł zrobić, nie?
Nie dość, że ich tutaj tyle wybiliśmy, to jeszcze jedzenie im kradniemy. Majbeli Mania, Mamila, ty to jednak jesteś kawał. Ta, dobra, dobra. Nie bądź taki w ząbek czesany. Czekajcie, tego, ten tutaj jest, dobra. No to idziemy tam. Tutaj mam jakąś kryształową, kryształową chrząstkę zdobyć. A tu musimy iść na wybrzeże z tych, tych, tych yy, latających rekinów, nie? Tak. Ale tak zajęta osoba jak ty zapewne nie chce marnować czasu na spróbowanie tak wyśmienitego dania jak to. I zająć się swoimi sprawami. Do widzenia. To jest, no, gościnność na najwyższym poziomie. Gdzie ten jest? Ten jest tutaj, się schował. O, dobra, to sobie z potworem mchowym sobie pogadamy. Biedak. Dobra, to weźmiemy tą dźwięk, muszlę dźwiękochłonną. I co, mam ich pod tego podsłuchać, czy ja mam z nią coś zrobić? Kliknij, żeby użyć. Dobra. Trzeba będzie tutaj jakiś tam porządek zrobić. Yy, tiktalików. Chyba tutaj będzie. Skoro tutaj stoi. Dobra, pójdziemy tam dalej. Klanu Aj, Ajal. Ajal. A jestem Ajal. Dobra, to nie, nie, nie to plemię. Sorry goście. Wybaczcie. Wy jesteście Ajal, a ten, a ja mam Ajat. Ale i tak za to, że chcecie mnie tutaj krzywdę zrobić, to was tam trochę przerzedziłem, nie?
Zastanawiam, którędy tu iść, ale chyba tutaj... A w sumie tutaj miała... Nie, idziemy tutaj normalnie, jak, jak ludzie. A co? Czekajcie, którędy tam do nich jest dojście. Wygląda na to, że jednak tam. Dobra. O, widzicie, jak człowiek nie wie, nie grał, to, to, się, to się nie zna i błądzi. Najgorzej, jak człowiek nie wie, nie? Musi się domyślać. Dobra. A jeszcze tutaj nas zaatakował, ale dobra. I mamy. Czy ja tędy wyjdę? Dobra, udało się. No i dobra, i biedak se poszedł. Super. Yy, pewnie, że nagolenniki, tak? Bo reszta to wszystko to jakieś śmieci. Co powiedział Guwa, to znaczy... A jak? Yy, Guwa, to znaczy, że Guwa klanu Ajak. Dobra. Kolejna muszla dźwiękochłonna. Dobra, i teraz ta. I mamy iść do Guwy. Tylko ten Guwa to będzie tu. Dobra. Chciałem ominąć walkę, a tu jednak walka mnie... Słuchajcie, do Guwy. Gdzie jest ten Guwa? Guwa, tu. Dobra.
Głowa coś chce. Znaleźć ludzi, pomóc. Hmm. No dobra. Kurde, ten szlam mnie tutaj zaczyna denerwować. Tego już gubucha żeśmy zrobili, żeśmy go uwolnili. Więcej nie trzeba, bo i tak się nic nie, nie stanie. Co ja tutaj mam? A, dobra, szlam. Zapiski Hasia. A te zapiski to skąd mam wziąć? Hmm. Kurde. Zapiski Hasia. Trwałość Jany. A, tutaj, dobra. Z drugiej strony powinna być książka, tak? No widzicie. I mamy to. I dobra, i lecimy teraz na ten. Na wybrzeże. Idziemy na wybrzeże i będziemy zdobywać kryształowe chrząstki. Dajmy przez to. Kurde, a tak ładnie szło. Dobra, pójdziemy tędy. Mam nadzieję, że jakoś się przedrzemy, nie? Dobra, to opuść walkę, tu sobie tak. Takim slalomem, gigantem se pójdziemy. Dobra, tu możemy sobie tak iść, bo tutaj nie widzę, żeby ktoś stał. Nie biegaj, tutaj pod drzewem. Tu pod drzewo. Kurde. Rozpocznij walkę, no. A tak ładnie szło, no. Dobra. No trudno. I tutaj mamy te e, szerszyny.
Dobra, pójdziemy sobie tutaj tędy. Potwory mchowe ominiemy. Kraby. Co tak tu pusto jest? Dobra. I gościu. Oho. Ten się dorwał. A ten mnie ugryzł w nogę. Dobra, jedna z ośmiu jest. Nie wiedziałem, że one mają kryształowe chrząstki. To, powiedziałem rekiny latające, a to są płaszczki. Ale wyglądają jak rekiny. Musicie to przyznać. Sami. Wiem, że jeszcze tam gdzieś są. To idziemy w tamtą stronę, bo i tak w tamtą stronę będziemy musieli się przenieść. Bo są i kraby, no i druga, druga część płaszczek, nie? O, widzicie? Cyki już się pojawiły. A tutaj sobie lata. Sprawdzę, czy z nich też mamy, ale też mamy. No to są te same. No za mało byłoby tam. Bo mówię, jakby była, by były czasy świetności gry, to tutaj byłoby mnóstwo ludzi. siedem na osiem, dobra. Idziemy tu. Nie będziemy się oddalać za bardzo od lądu. Dobra, i mamy praktycznie chyba wszystkie misje zrobione, tylko pooddawać i wziąć nowe, tak? Powymieniać na, na nowe niezrobione. Dobra, tutaj do kogoś nas strzałeczka prowadzi. Mam nadzieję, że w dobrym kierunku.
Tutaj kraby. W sumie tutaj gdzieś był ten jakiś tam uczony z dzieckiem. Dobra, ona chyba Jelena była? Nie. Dylan Hurar. A Jelena? Skąd mi się tutaj wzięło? A, Jelena to była tam w wiosce, dobra. Pełne zaufanie. Dobra, mamy się tą dzieckiem zająć, tak? Nie. A, dobra. Muszą sobie pogadać. No i dobra, i teraz bezcenny skarb. Dobra, nie ma problemu, mogę się nią zająć. Cyk, z książek coś może. Coś ci poczytam, co? Patrz. Ta. Eee, nudy, co? A, muszę wziąć inną, tak? Ej. Dobra, kolejna książka. Jakoś tak. E, dobra, liście wodnej kości. Też nie. No co jest? No dawaj, dawaj. Za wolno się odświeża. Albo ja za szybko czytam. No, wiecie, ja za szybko czytam. I książki nie, na, nie nadążają się odnawiać. Eee, wspaniałe potrawy. Pot, <laughs> potwór mchowy, pycha. Wow. Dobra. Eee, trzysta czterdzieści dziewięć. Dobra. Księga dziwnych myśli. Dobra, od nich jeszcze po misji. Dobra, wysłuchajmy tej analizy. Dobra.
Różowa ważka i mięso zielonego potwora. Dobra. Yy, Dylan Hurar będzie yy, ten. Yy, będzie coś gotować dla wujka. Mam nadzieję, że go nie otruje. Mięso zielonego potwora. Fu. Jakie przodem do celu. Dobra, mamy jedno mięsko. Może szlam nas spowalnia, nie? No dobra, a ja myśliwy. O! Pięć rund gildii zdobyliśmy. Super. Zielony potwór mchowy, to one będą jeszcze tutaj. Tylko z tamtej strony to by były ziemie tych, tych fioletowych. Też musieli walczyć, tak? Tutaj z jednym, a tam pewnie by było z pięciu przeciwników. Czekajcie, bo mi tutaj ważka uciekła. O. Już dziecko chciało. I... Dobra, tutaj niech będzie. No w sumie ważki nad mokradłami yy, są, nie? Dobra, mamy siedem. Już tak mało ważek tutaj jest. Ty, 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 ty nie uciekaj, nie uciekaj. Dobra, mam cię. Na celowniku. Dobra, to i tutaj tą ważkę ogarniemy. Się nalatamy z tymi ważkami. Ale to dobrze, przynajmniej się ten... Yy, potwory się odrodzą, nie? osiem, dziewięć, tak? No. I dziesiąta ważka, dobra. Ten, dziesiąty potwór mchowy.
Dobra, to jeszcze tylko ważki różowe. Ciekawe, co to będzie za, za potrawa. Ale to, no, różowa ważka, ty się nie popisałaś. Co prawda łuk miałaś, ale no nie, nie, nie było nic więcej w tobie. Pewnie jakaś stara była albo coś pomarszczona i, i, i się nie zebrała, nie? Mam nadzieję, że biedak nie poluje razem ze mną na to samo co ja. Bo szkoda chłopaka, szkoda biedaka. Dobra, sześć na dziesięć. O, i tutaj mamy ważkę. siedem na dziesięć. Tak, taka ocena punktowa, nie? W skali dziesiątkowej. O, a ta się nie, nie przydała do niczego. A miało być tak pięknie. Flesze, kasety miały być, radio, telewizja, odwiedziny w miejscach pracy. I nic, skończyło się jak zwykle, nie? dziewięć. Dobra, tutaj wszystkie? No, nie, jeszcze jedna. Cały czas jedna. I cyk, mamy. Mamy to. No i dobra, ja sobie tutaj poddaję poza nagraniem e, misję. Wam dziękuję za to, że byliście, że poświęciliście swój czas. Mam nadzieję, że się podobało, że nie był to czas zmarnowany. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!